Dobra, moment. Okej. Oj, było dobrze, było dobrze, było dobrze. Jeszcze raz. Ładuj szybko, Maxu. Muerte musi zginąć. Ale nie ty. A, Muerte nie żyje. Dlatego miałem zwolnione tempo. Już myślałem, że nie będę z nimi mieć problemu, a jednak. I co teraz? I co teraz? I co teraz? Oczywiście obrzyd. Kurde, załatwiłem Muerte, a nie umiem sobie ze zwykłymi kolesiami poradzić. Czyżby on poległ? Tak, poległ. No. I dostajemy nową broń. Ingram. Jest to broń maszynowa. Coś otworzyłem. Albo coś się otwiera. Na górę więc. Co my tu mamy? Czy wygram? Czy wygram? Ktoś tu jest? Nie, nikogo tu nie ma. Siema. Bardzo silna broń. Ktoś tu jeszcze jest. To są drzwi, które można otworzyć. Tu nic nie ma. Nie, tu nic nie ma. Pyk, pyk. Tam coś jest?
Widzę tylko jakiś budynek. Wszedłem. I oni też weszli. I znowu ta fajna muzyka. Jeszcze lepsza. I szybko, Maxiu. A, dlatego jest tak trudno. Oni też już mają te bronie. No i to by było na tyle z tej broni. O, szybko. Śrutówka. Ale mam do berety. Też mało. I co ja teraz robię? Poczekam, aż wejdą. O ile wejdą. Chyba jednak nie. Trzeba wejść.
Tu jest!
Idzie mi coraz gorzej. Trzeba się gdzieś schować. Dobrze, to w takim razie do czego mam dużo amunicji? Do obrzyna. Do beret mam tylko trochę. Będzie trzeba użyć tego. No, co mam zrobić? Właś? Właś? Okej, wszedłem.
Tu jest!
Jeden nie żyje. Drugi nie żyje. Trzeci nie żyje. I czwarty nie żyje. I muzyka się uspokoiła. Tak więc mam teraz dwa ingramy. Oj, muerte, muerte.
Antyczna centralka telefoniczna była wciąż sprawna.
Beretta. I środki przeciwbólowe. Mówisz, że jest to jeszcze sprawne, więc użyjmy tego.
Z tyłu recepcji znajdowała się stara centralka telefoniczna. Nawet dziecko umiałoby założyć na niej podsłuch. Łatwo sobie wyobrazić tłustego Alfonsa, jak ze słuchawkami na uszach przeżywa udawane orgazmy i przekleństwa dziwek z hotelu. Oto krwiobieg Nowego Jorku. Teraz jednak słychać tam było zupełnie inny rodzaj jęku.
Szefie Gogniti, to Max Payne przyszedł, rzucił się na nas. Zabił, och! Chyba sobie jaja robisz. Przecież to tylko jeden glina. Oby to był żart. Rozwalcie go! Co za problem? Halo! Halo!
Wieść, niczym śmiercionośny wirus, rozeszła się po zepsutym układzie krążenia miasta. Oto nadchodzi bestia. Nazywa się Max Payne.
Aj, Max, coś jest z tobą nie tak, skoro nawet ty nazywasz już siebie bestią. Wyjście to wyjście. O, zamknięte. Bez kitu. Otwórz. No okej, trzeba szukać innego przejścia. To też zamknięte. I kto mi teraz powie, co ja mam zrobić? Może to jest jeszcze jakieś inne wyjście. W co wątpię. Zawsze jest taki czas, w którym należy trochę pobłądzić. Może to trzeba wcisnąć. Nie, to nic nie dało. Jakieś klucze, weź jakiś jeden i go wypróbuj. O, co tu jeszcze jest? Znowu jakaś pisemka. Tu nic nie ma. A drzwi dalej zamknięte. Okej. Telefon. Gdzie ja mam iść? Dobra, zgubiłem się.